Polskiego. Bardzo, bardzo gorąco witam Państwa na otwarciu Warmia Mazury Senior Games 2012.
Ladies and gentlemen, on behalf of the Territorial Government of Warmia and Mazury, I welcome you very warmly at the opening of the Senior Games Warmia and Mazury 2012.
Jest nam niezmiernie miło, że tylu przemiłych gości, sportowców z kraju i zagranicy przyjechało wraz z rodzinami i przyjaciółmi tutaj na Warmii i Mazury po to, ażeby poczuć dreszczyk sportowych emocji i po to, żeby cieszyć się ruchem i cieszyć się z zawodami sportowymi.
It's a pleasure that so many sportsmen have come to Warmia and Mazury together with their families to take part in the competition, to experience the competition and enjoy the beauty of Warmia and Mazury.
Tutaj będziemy wspólnie udowadniać, że mimo iż ukończyliśmy co najmniej 45 lat, to nadal serce mamy młode, a ciała również jeszcze nie odmawiają nam posłuszeństwa i cieszymy się fizycznością, cieszymy się tym, że możemy rywalizować ze swoimi rówieśnikami.
Here we will prove that although we are 45 plus, we are still young in heart, we are still young in our bodies, and competing with our competitors, we can enjoy life and sports.
Wagę tego rodzaju zawodów, tego rodzaju imprez podkreśla fakt, iż Komisja Europejska uznała rok 2012 rokiem aktywności ludzi dojrzałych, a Parlament Rzeczpospolitej Polskiej rokiem Uniwersytetów Trzeciego Wieku.
Well, the importance of this event is highlighted by the fact that the European Commission declared the year 2012 the year of physical activity and the Polish Parliament the year of the universities of third age.
Z olbrzymią przyjemnością chciałbym Państwu